Więc cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Heroes of Might and Magic trzy The Wake of Gods i kończymy i zaczynamy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy. Tak więc atakujemy zbrojnych i, i cóż tutaj powiedzieć więcej? Chyba nic. <laughs> No dobra, lecimy z tym koksem. Źle zrobiłem, że tutaj czekałem, no bo ten zbrojny zadał mi cholernie dużo goblinów, ale już nie będę nic zmieniał. Po prostu zmarnuję kontrę. A nie, nie ma kontry już w tym, tym. Dobra, damy mu jeszcze kamienną skórę. Zapewne będzie teraz celem. Nic nie dała ta kamienna skóra niestety. No ale tyle jest walk dookoła, no że jakieś straty być muszą, no niestety. Okej, kupujemy Citadel. Aha, ponieważ ja mówiłem, że chcę kupić Kapitol, a tutaj jeszcze nie Kapitol, tylko jeszcze Cytadela i zamek. Tak więc... Oj! Cholera jasna. Czytam autosave'a. Wybaczcie. Czekajcie, a tym dam radę? trzydzieści pięć, no niestety nie dam rady. <laughs> Dobra. E, to było głupie. To była M K. To będzie to. Tak. To było bardzo głupie, nie pomyślałem. O, teraz tak. Okej, panie hobgoblinie. piętnastu was jest. Zaczekam, aż wyjdziecie, jeżeli wyjdziecie. A jak nie, to was zabiję balistą. Okej, wyjdziecie. To może jeszcze dla pewności. Bum. Dziękuję. Magia powietrza, bardzo chętnie. Przyspieszenie się przyda. Ym, I tutaj mamy znowu tą samą sytuację, że nic nie będziemy kupować, ponieważ chociaż wojska chętnie, wojska muszę mieć, ponieważ zbieramy na Kapitol. Okej. Po prostu zaczekamy. Mroki. Mam nadzieję, że nie padnie rok. Nie padł, dobrze. Niziołki. Na razie wszystko się układa. Tutaj zbieramy na castle, później Kapitol, więc czekamy.
Ty, to możesz sobie po prostu wejść do zamku. Oj, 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 niepotrzebnie to zrobiłem. Straciłem tysiąc golda. Okej, błyskawica się przyda, niziołki. One strzelają, więc potraktujemy je od razu magiczną strzałą. Nie mogę niestety błyskawicą, więc niech będzie magiczna strzała. Kurde. Wzięli się na te gobliny. A tu miał pełną strzałę, nie czaję. Dobra, pada? Nie. Teraz pada. Dobra, partnerstwo oczywiście. Same dobre umiejętności. Rozbójnicy. Kurde. Robi się ciężko. Powiem wam szczerze. Ale spójrzcie już na nasze statystyki bohatera. On będzie po prostu cisnął osiem ataku, zero obrony niestety. Ale to nie o to chodzi w tym zamku. W zamku nie chodzi o obronę. Dobra. Um, teraz ucieknijmy. Dobrze, ty czekaj. Świetnie, zbliżył się. Okej, tu wystawimy gościa, żeby nam zebrał fokus. Bardzo dobrze, o to mi chodziło. I teraz tego zabijemy. Kurde, straciliśmy dwóch. Słabo. Trzech. Niestety trzech tych. Okej, ale tysiąc golda i mithril. Fajnie. Dobra, złote, e, złe oczy. Złote. Jeszcze nie złote. Okej. Castle. E, złe oczy będą na koniec. Bo mogą nam one sprawić trochę strat. Dobrze, a więc nomadowie. Nomadowie to jest taka drugo-, trzeciopoziomowa jednostka. Na pewno lepsza niż zjawy. Więc taka trzecia chyba poziomowa jednostka. Okej, walniemy temu. Za dwóch. Oberwał. Oj, niepotrzebnie. Da. Głupie, głupie, głupie straty. Ale nic. Zabijemy, tak? O, nie. Jakim cudem nie. Dobra, czterech. No, gdzieś straty trzeba mieć. Niestety. Dobra, pójdziemy teraz sobie spokojnie po armię. Dzień szósty. Kapitol by się przydał. Um, I zaczekam na ten kapitol. Mam dosyć spore przychody.
Okej, tutaj czekamy na dzień pierwszy. Mamy dzień pierwszy, weźmiemy. Idziemy po tu, ale nie będziemy ich rek-, nie będziemy ich rekru-, o, tak o bym chciał. Nie będziemy ich rekrutować, bo kupujemy Kapitol. Okej. Mamy tutaj praktycznie wszystkie kopalnie, więc surowców nam nie zabraknie. Żyć nie umierać. Z wszystkich stron prawie obudowani. Spoko jest, naprawdę. Teraz tylko rozbudowywać zamek. Z taką armią nie wiem, czy chciałbym się... Mm, czy chciałbym iść na jakieś większe... Aha, nie mam, nie mam zasobów. Na jakieś większe ym, wyprawy. Dobra, Town Hall. Będziemy tu rozbudowywać też do... Do... A, do złota, nie mogę trafić. Dobra, teraz złe oczy. Złe oczy, spoko. I, i, i tutaj walniemy błyskawicą. Tak o, średnio ona zadała damage'a. No nie! Biedne gobliny, nie przeżyją dłużej. Roki były... Roki były na pełnej strzałce. Dobra, balista jest mocna. Padną? Nie, to dobrze. Jeps. Przyspiesz, nie, nie, nie mamy many. Balista jest naprawdę mocna, zadaje całkiem spore obrażenia, większe niż nasi urukowie. Dobra. Dziękujemy panom oką. O, logistyka, no. Spójrzcie, same świetne umiejętności. Mądrość do czarów, ekspert atak do ataku, płatnerstwo do obrony, powietrza magia do przyspieszenia, logistyka do szybkiego chodzenia. Same świetne umiejętności. Żyć nie umierać. Dobrze, damy ci armię. Damy ci armię. Cholera. O, może być tak. Zostawimy tu dwa gobliny. I tutaj rozbudowujemy forcik. Brakuje nam trochę kasy, ale to żaden problem, bo Bo mamy wszystkich surowców od cholery. Okej, za dużo wziąłem. Więc możemy zrobić tak. I lecimy dalej. Wstąpimy tutaj po orków i po behemotów. Nie mamy kasy, więc zatrzymamy się tutaj. Jeden dzień. Tuf. O proszę, dzień dobry. Zaraz się z panem spotkam. Behemoty. I co? I chciałbym pożyczyć kasę. Najwyżej sześćset osiemdziesiąt. To wezmę te sześćset, sześć tysięcy osiemset. I kupię sobie wszystko. Dlaczego tak dużo pożyczyłem? Żeby tu wybudować na przykład McGilda. Dobra. Lecimy, moi drodzy. Dzień piąty. Mógłbym poczekać tu na populację. Okej, weźmiemy tę mumię. Dlaczego by nie? Pff, rusałki. Mógłbym tu zaczekać na populację, ale nie będę. Dobra. Co tutaj możemy kupić? Tutaj możemy kupić kuźnię. Dobra, tutaj cyklopy, nie mamy surowców. Chatka czarownicy. Ja po-, zrobię tak, kontrol S. Zapiszę to jako, jako twierdza, chociaż nie jestem pewien, czy to jest twierdza, ale chyba tak. Okej. Balistyka. Nie, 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 nie psujmy sobie tego bohatera balistyką. E, gdzie jest ta twierdza? Jest twierdza. Nie będę wchodził do tej chatki czarownicy, bo jest po prostu kijowa. Okej, tu mamy jakiś nowy zamek szarego. O, chciałeś uciec. Niestety. Niestety. Jestem ciekaw, jakie moje jednostki mają... O, proszę, uciekł. <laughs> Jednak uciekł, tylko inaczej. Jakie moje jednostki mają morale? Czy mają obniżone? Mają. Nie umarli w grupie. No, nie wiem, czy się opłaca mieć tego nieumarlaka, ale cóż. Ten zamek będzie nam potrzebny tylko do jednego celu. Do, nie, w sumie do dwóch celów. Okej, dalej ściągają ode mnie długi. Co to jeszcze? Aha, pchlitarg.
Okej, więc ja myślę, że to było na tyle w tym odcinku, ponieważ mamy już dwanaście minut. Idealnie. Tak więc to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa pa.